Dzień dobry, cześć i czołem, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj materiał bardzo szybki i bardzo prosty.
Screw the exchange.
Przede wszystkim dla osób, które są początkujące w grze GTA Online i mają problem z przywoływaniem swoich pojazdów osobistych.
This is the career for me.
W zależności od tego, ile ich macie, jakie je macie, to dzisiaj odpowiem Wam na pytanie, które pojawia się nie tylko na YouTube, ale także w Google, na różnych stronach, forach. Szukacie informacji na ten temat. Mianowicie wchodzicie do gry i macie jakiś pojazd własny, kupiony za ciężko zarobione pieniądze i ten pojazd znika. I ten pojazd jest pojazdem domyślnym, który będziecie mieć podczas kolejnej sesji, gdy wstąpicie do gry GTA Online. Jeżeli więc zakończycie grę na jakimś motocyklu, to ten motocykl będzie waszym pojazdem osobistym podczas kolejnej gry. Jeżeli zamienicie go na przykład na Oppressora MK2, no to waszym pojazdem osobistym w tym momencie będzie Oppressor. Jeżeli to będzie jakaś fura, samochód, ciężarówka, jeep, cokolwiek, to oczywiście przy każdej sesji, którą będziecie tym pojazdem kończyć, będzie on waszym pojazdem osobistym.
I am work later. Yeah, I'll go over here.
Co zrobić, gdy nie wiemy, gdzie nasz pojazd się znajduje, ale nie ten osobisty, który aktualnie używamy, na przykład używamy jakiegoś motocykla, a potrzebujemy Oppressora, by dostać się na drugi koniec wyspy, bo jest to dla nas kluczowe i bardzo ważne. No wówczas, jeżeli macie swoje biuro, biuro swojej siedziby, to oczywiście idziecie tam właśnie i podchodzicie do waszego asystenta, a on umożliwia wam sprowadzenie dowolnego pojazdu, który w momencie sprowadzenia stanie się waszym pojazdem osobistym.
I'm done now. Bye, Matt. Hey, let me know how I can help.
Także musicie o tym pamiętać. Klikamy E i usługi asystenta prezesa to pojazd osobisty.
You gonna get rich? I'm a founder. I want a collection of this.
I teraz wybieramy sobie nasze garaże, które posiadamy. W zależności od tego, ile posiadacie firm, ile lokali z garażami, tyle możecie tutaj mieć opcji do wyboru. W każdym garażu, w którym znajduje się jakiś pojazd, będziecie mogli sobie wybrać dokładnie, co chcecie, aby wam tutaj pod firmę sprowadzić. Czyli jak widzicie, ja tutaj mam kilka opcji. W Del Perro, siedziba plaża Del Perro, tutaj również o właśnie znajduje się opressor MK2. Jest jeszcze wejście serwisowe klubu nocnego 811 kabriolet.
Gotta be kidding me, as I always say.
No i powiedzmy, że wybiorę sobie ten pojazd, poproszę o jego sprowadzenie i zobaczcie, z automatu już idę do windy, a na dole będzie na mnie ten pojazd już czekał i w tym momencie stanie się on pojazdem osobistym podczas kolejnej sesji.
No problem. Your personal vehicle's on its way.
Jeżeli bym teraz na przykład zakończył grę, to na kolejnej sesji będzie to mój pojazd osobisty. Jeżeli zakończę sesję z opresorem, to będzie to opresor. Mam nadzieję, że to jest dla Was wszystko jasne. Jeżeli nie macie takiego asystenta, no to wówczas niestety troszeczkę inaczej to wygląda. Wówczas musicie konkretnie do miejscóweczek, w których macie garaż, sobie podjechać i tam niestety sprawdzać, który pojazd gdzie trzymacie i sobie ten pojazd po prostu z garażu wyciągnąć. Tak więc warto mieć takiego pomocnika, który bardzo chętnie sprowadzi nasz pojazd. Można również spróbować za pomocą tutaj zakładki kontakty. Następnie możemy wybrać Pegasusa i oni również mogliby nam coś sprowadzić, jakiś pojazd na szybko, ale to nie zawsze się niestety udaje.
I'm sorry, all of our operators are helping other clients.
Tak więc widzicie, niestety wszyscy nasi pracownicy są zajęci.
Please call back later.
Ale dobrze, mamy jeszcze inne opcje. Jak sobie klikniemy M, to tutaj mamy pojazd. I tutaj możemy sprowadzić nasz pojazd osobisty, możemy zamówić pojazd specjalny, możemy oczywiście zwrócić pojazd do garażu, ale jest też opcja duże pojazdy. I tutaj mamy na przykład kosatkę, a z kosatki możemy wezwać Sparrowa. Helikopter, który jest bardzo przydatny w wielu misjach. Polecam jego zakup, jeżeli jeszcze nie macie. Możemy również wezwać ponton. To są bardzo fajne dwie opcje, szybkie. Jeśli chodzi o Terrorbyte'a, to tutaj mamy opcję wezwania opresora dwójki, ale jak widzicie, korzysta już ze swojego pojazdu specjalnego lub osobistego, a więc nie możemy go wezwać. Tak samo Terrorbyte'a, jeżeli macie, to możecie go tutaj sobie wezwać. Avenger, no tutaj możemy sprowadzić Avengera, oczywiście włączyć autopilota, ale tym razem skupiamy się na pojazdach. Mobilne centrum operacyjne również możemy sobie tutaj wezwać i w tym mobilnym centrum operacyjnym, które się pojawi blisko, jak najbliżej Was na mapie, gdzie tylko będzie na nie miejsce, bo jest to duże mobilne centrum operacyjne, może pokażę, to w tym mobilnym centrum operacyjnym również możecie sobie przechować pojazd i to będzie pojazd, który będziecie mogli szybko sprowadzić w dowolne miejsce, bo jak widzicie tutaj po prawej stronie już te mobilne centrum jest. Jeżeli podjadę tutaj sobie tym samochodzikiem, to zobaczcie, mamy opcję naciśnij E, aby przechować ten pojazd w swoim mobilnym centrum operacyjnym. No i jak nacisnę E, to ten samochód wyląduje w tej wielkiej przyczepie. No i jeżeli go zmienię na inny, poprzez na przykład asystenta w moim biurze, albo po prostu później wyjmę go z tej przyczepy, to będzie on moim pojazdem domyślnym, czyli osobistym. Jeżeli jednak wezmę pojazd z innego garażu, czy poprzez mojego asystenta wezwę z któregoś z moich garaży pojazd, no to wówczas on będzie moim osobistym. No więc nie stresujcie się, jak zauważycie, że waszego pojazdu nie ma, nie wiecie, gdzie go szukać, dlaczego jak wchodzicie do gry, to macie nie ten, który byście chcieli, który zawsze mieliście, no po prostu dlatego, że w ostatnim czasie, w ostatniej sesji korzystaliście po prostu z innego. To wynika właśnie z tego. Oczywiście bardzo ważną kwestią jest jeszcze, gdy nasz pojazd zostanie zniszczony, to jak go z powrotem tutaj przywrócić. Wybieramy telefon, a następnie Motor Mutual Insurance, MMI. Do nich dzwonimy i oni nam sprowadzą nasz pojazd naprawiony. Także jeżeli wam ktoś zniszczy podczas zadymki pojazd, to właśnie tak można ten pojazd naprawić, przywrócić do użytku. No i to chyba w kwestii pojazdów byłoby na tyle. Wiele osób właśnie się gubi w tym, gdzie szukać pojazdu, gdzie jest mój motocykl, gdzie jest mój samochód, gdzie jest mój opresor, w którym garażu, skąd mam wiedzieć, w którym. No, jeżeli nie macie asystenta, to będziecie musieli pojeździć sobie do wszystkich waszych garaży i zapamiętać, co gdzie macie. Natomiast jeżeli będziecie mieli asystenta, to raz, że macie listę co, gdzie i jak, a przy okazji możecie sobie to ściągnąć i natychmiast w tym pojeździe wybranym, potrzebnym wylądować. Jeżeli materiał Wam się spodobał, dajcie łapkę w górę, jeżeli nie, to w dół. A osoby, które są nowe na tym kanale, zachęcam gorąco do subskrypcji, bo tych materiałów tutaj będzie nieco więcej.